Wojna na szczycie. Nawrocki atakuje TVP, a stacja ujawnia brudną grę. To on nas ignoruje. Dlaczego prezydent Rzeczypospolitej tuż po powrocie z najważniejszego szczytu ekonomicznego świata, zamiast o wielkiej polityce, woli mówić przed kamerami o swoich niezwiązanych sznurówkach? Karol Nawrocki właśnie wypowiedział otwartą wojnę telewizji polskiej, oskarżając ją o perfidną manipulację w blasku Jupiterów, ale odpowiedź stacji była tak bolesna, że wstrząsnęła kuluarami władzy. Przygotujcie się na raport o całkowitym braku zaufania na szczytach władzy w 2026 roku, bo ta konferencja przejdzie do historii jako moment, w którym pękły wszelkie dyplomatyczne hamulce. Czy głowa państwa faktycznie padła ofiarą medialnej nagonki? Czy może jesteśmy świadkami genialnie zaplanowanej gry o wizerunek ofiary przed nadchodzącymi wyborami? Aby w pełni zrozumieć, dlaczego ta sytuacja wywołała tak gigantyczne poruszenie, musimy przyjrzeć się drodze, jaką przeszedł Karol Nawrocki, zanim zasiadł w fotelu głowy państwa. Urodzony w Gdańsku doktor historii przez lata budował swoją pozycję jako bezkompromisowy obrońca polskiej pamięci narodowej. Jego kariera w Instytucie Pamięci Narodowej oraz kontrowersyjna kadencja na stanowisku dyrektora Muzeum II Wojny Światowej od zawsze budziły skrajne emocje. Kiedy w sierpniu 2025 roku obejmował urząd prezydenta RP po niezwykle wyrównanej walce wyborczej, było jasne, że jego prezydentura będzie oparta na silnej tożsamości narodowej i haśle Polska przede wszystkim. Nawrocki jako prezydent od początku aktywnie korzysta ze swoich uprawnień, reprezentując kraj na forach światowych i często korzystając z prawa weta, co stawia go w nieustannym kursie kolizyjnym z mediami, które w jego ocenie sprzyjają obecnemu rządowi. Prawdziwa eksplozja nastąpiła podczas oficjalnej konferencji prasowej, która miała być podsumowaniem pobytu prezydenta w Davos. Karol Nawrocki z pasją opisywał swoje spotkania z najważniejszymi liderami świata, podkreślając, że Europa stoi dziś przed historyczną próbą. Prezydent twardo odciął się od roli rzecznika Unii Europejskiej, wskazując, że polskie doświadczenie historyczne nakazuje nam zupełnie inną politykę wobec zagrożeń ze wschodu. Atmosfera w sali była gęsta, ale nikt nie spodziewał się, że to na sam koniec spotkania padną słowa, które zdominują serwisy informacyjne. Karol Nawrocki, zamiast standardowych podziękowań, zwrócił się bezpośrednio do reportera TVP Info, wygłaszając tyradę, która obnażyła jego głęboką niechęć do publicznego nadawcy. I od razu wyrażę swój smutek, bo pewnie i tak tego nie puścicie w telewizji polskiej. Cieszę się, że pan tu jest, sympatycznie się pan do mnie uśmiecha, ale w telewizji publicznej powiecie, że pewnie miałem niezawiązaną sznurówkę albo coś takiego.
Życzę powodzenia i pozdrawiam widzów, jeśli mnie słuchacie, wypalił prezydent z nutą sarkazmu, sugerując wprost, że TVP celowo manipuluje jego przekazem, by uderzyć w jego wizerunek. To publiczne podważenie rzetelności stacji przez najwyższego urzędnika w państwie wywołało konsternację u milionów widzów przed telewizorami, którzy poczuli, że walka o narrację weszła w fazę totalną. Reakcja telewizji polskiej była niemal natychmiastowa i uderzyła w prezydenta z równie dużą siłą. Stacja w oficjalnym oświadczeniu nie tylko odrzuciła zarzuty, ale przeszła do zdecydowanego kontrataku, ujawniając nieznane dotąd kulisy współpracy z Pałacem Prezydenckim. Publiczny nadawca podkreślił, że Karol Nawrocki wielokrotnie otrzymywał zaproszenia do udziału w kluczowych programach informacyjnych i publicystycznych, ale większość z nich pozostała bez jakiejkolwiek odpowiedzi lub została przez niego osobiście odrzucona. Co więcej, TVP przypomniała, że wszystkie oficjalne wystąpienia i orędzia głowy państwa są regularnie i w całości emitowane na ich antenach, co stawia słowa prezydenta o niezawiązanej sznurówce w świetle czystej prowokacji politycznej. Ten medialny pojedynek pokazuje, że w 2026 roku walka o kontrolę nad informacją staje się brutalniejsza niż kiedykolwiek. Zdaniem wielu obserwatorów, zachowanie prezydenta Nawrockiego to przemyślana strategia budowania wizerunku obleżonej twierdzy, która ma skonsolidować jego konserwatywny elektorat przed wyborami parlamentarnymi. Atakując media publiczne, prezydent stawia się w roli jedynego sprawiedliwego walczącego z potężnym systemem, nawet jeśli fakty o ignorowaniu zaproszeń rzucają na tę postawę inne światło. Z drugiej strony, ostra odpowiedź stacji sugeruje, że okres ochronny dla głowy państwa dawno się skończył. Obecna sytuacja to sygnał głębokiego kryzysu zaufania między najważniejszymi instytucjami w państwie, co w dobie globalnych zagrożeń budzi uzasadniony niepokój. Czy polska prezydentura faktycznie jest ofiarą nagonki? Czy może Karol Nawrocki świadomie prowokuje konflikty, by przykryć brak realnych sukcesów? Ta dyskusja o kulturze debaty i odpowiedzialności za przekaz właśnie nabrała niespotykanej temperatury. A wy jak sądzicie, czy Karol Nawrocki słusznie punktuje telewizję polską? Czy może sam prowokuje te spięcia, by unikać trudnych pytań w studio? Czy wierzycie w wersję stacji o ignorowaniu zaproszeń przez prezydenta? Czekamy na wasze szczere opinie w komentarzach pod filmem, bo ten spór o prawdę w blasku Jupiterów dotyczy nas wszystkich. Nie zapomnijcie o subskrypcji, by nie przegapić kolejnej odsłony tej niezwykłej medialnej wojny. Co o tym myślicie? Piszcie koniecznie poniżej.